Zawdzięczam mu wszystko. Chyba nie wszystko. Grałaś, nim się poznaliście. Chciałam śpiewać. Wyobrażasz sobie? Tylko dzięki niemu idę na przesłuchanie. I może zostanę pianistką. Co jeśli zawiodę? Nic innego nie potrafię. Umiem tylko grać i być kelnerką. Serio? Okay. Co? Jesteś najgorszą kelnerką, jaką tu miałem. A miałem taką, która ledwie chodziła. Nic nie wiem o muzyce, ale znam się na ludziach. Bo stary jestem. I za wizerunkiem kruchej dziewczynki kryje się wojowniczka. Uwierz w siebie. I nikt nie musi ci tego mówić, ani twój eks, ani kuzynka. Nawet ja nie powinienem się wtrącać.